Wybrzmiewający i słyszalny pewnie przez Państwa gwar to jeszcze rozmowy kuluarowe kończące się w tej chwili tegorocznej edycji konferencji Agencji Rynku Energii. Prognozujemy przyszłość w energetyce. To wydarzenie już powoli przechodzi do historii. W takim razie organizatora, prezesa A R E zapytam o to, jak się konferencja udała.
No, przede wszystkim ja jestem bardzo zadowolony, wręcz szczęśliwy powiem. No, po pierwsze z opinii, które właśnie w tych kuluarach mam okazję zasłyszeć, że środowisko energetyczne, które bym powiedział zaskakująco olbrzymiej grupie dzisiaj tutaj uczestniczyło na naszej, naszej konferencji, frekwencja była znakomita. No przede wszystkim było bardzo zadowolone z samego merytorycznego poziomu tego wydarzenia, z aspektów y, dotyczących energetyki, samej transformacji, specyficznych jego oczywiście uwarunkowań, ale z drugiej strony wybrzmiało coś, co myślę też jest istotne. No, jesteśmy świeżo po kowidzie i tu brakowało dużo takich bezpośrednich relacji i to nasze spotkanie pozwoliło różnym przedstawicielom energetyki spotkać się poza komputerem, poza możliwością oczywiście wirtualnych spotkań, wreszcie ze sobą się spotkać i porozmawiać. Dlatego jeszcze raz z tego miejsca, skoro mam okazję, chciałbym bardzo serdecznie wszystkim podziękować za uczestnictwo w naszej konferencji, uświetnienie naszego jubileuszu, no bo dwadzieścia pięć lat się ma raz. Mamy nadzieję, że takie spotkania będziemy mogli organizować częściej.
Ale zauważmy, że tegoroczna konferencja A R E to nie tylko możliwość kuluarowych rozmów przedstawicieli sektora energetycznego, ale również debaty i panele merytoryczne. Trzy główne akcenty, które wybrzmiały Pana zdaniem podczas tej konferencji.
Przede wszystkim, no oczywiście, jednym z akcentów odnoszącym się do energetyki była w ogóle sytuacja geopolityczna. No to, co dzieje się za wschodnią granicą, oczywiście wpływa na sektor energetyczny w bardzo znaczący sposób. I to jest jak gdyby pierwsza konkluzja, która wypłynęła z rozmów, z debat, które, które miały miejsce. Druga to konieczność dyskusji, to bardzo, bardzo poważnej dyskusji z Unią Europejską odnośnie wytycznych, czy też założeń chociażby pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć i generalnie odchodzenia od węgla, no biorąc pod uwagę specyfikę naszego rynku, co więcej, oczywiście, no już nie powiem słynne, ale prawo do emisji C O dwa, to jest na pewno dla nas bardzo ważny i trudny problem i dlatego musimy tutaj i środowisko energetyczne łączyć swoje działania nie tylko tu na miejscu, ale przede wszystkim w Brukseli, po to, żeby, no mówiąc krótko, lobbować za złagodzeniem tego podejścia, no, co pozwoli nam płynnie tą transformację realizować.
No a trzecią, trzecim takim aspektem to też wydaje mi się to, o czym z kolei ja mówiłem, to znaczy, że ta cała sytuacja wymusza bardzo dynamiczne działania po stronie zarządzających, podejmujących strategiczne decyzje odnośnie swoich planów makroekonomicznych, różnego rodzaju strategii inwestycyjnych, że w tym okresie istotne jest właśnie podejmowanie takich decyzji, ale w oparciu o bieżącą analizę tego, co się dzieje, no i też spojrzeniem w przyszłość, to dotyczące właśnie tej prognozy, bo te zdarzenia, które się właśnie dzieją, no oczywiście nieprzewidziane, no powodują bardzo rozchwianie tego rynku i no w związku z tym no, trudną, taką jasną prognozę dać na przyszłość, jak, na, jak to będzie, jak będzie z cenami. I to, myślę, są trzy takie najważniejsze rzeczy, które wybrzmiały na naszej konferencji.
Kończymy w takim razie to przechodzące już do historii wydarzenie, jakim była majowa konferencja A R E. Prognozujemy przyszłość w energetyce. W tej przyszłości bardzo mocno przedstawiciele spółek energetycznych podkreślili troskę o odbiorcę końcowego.
No oczywiście, bo biorąc pod uwagę no, te prognozy, które są, gdzie jest mowa, że cena emisji wyniesie sto czterdzieści euro za emisję, wszyscy zdajemy sobie sprawę, że to nie tylko, że ktoś musi ponieść tego ciężar. I tutaj właśnie na konferencji przedstawiciele największych spółek energetycznych w kraju podkreślali to z całym, z całą odpowiedzialnością, że tego ciężaru absolutnie nie mogą ponosić odbiorcy końcowi. Jest gdzieś granica tego szaleństwa i tutaj jak najbardziej trzeba pamiętać, mówiąc krótko, o społeczeństwie i o tym, że mówiąc wprost, nie stać będzie ludzi, aby tak wysokie koszty energii ponosić. I to nie dotyczy tylko naszego kraju, mówimy o całej Europie. Także to jest bardzo ważne podsumowanie i myślę, że istotny element całej transformacji, że nie zapomina się, a wręcz dba się o tego ostatecznego klienta.